Cześć, ja nazywam się Piotr Padlewski.
I Michał Parzyszek.
Jesteśmy organizatorami zawodów, które już minęły, czyli Polish Open 2012. I dość niedawno przyszły do nas kostki od Lightake'a, czyli kostki jako nagrody oraz dużo innych rzeczy. I przyszła do nas taka paczka. W sumie to nie wiem, ile ona waży, ale trochę ona waży. Na pewno z 8 kilo, coś koło tego jest.
Gdzieś tu powinno być napisane.
A dobra, ale to już olejmy. Dobra, więc w tym filmiku będziemy, no 10 kilo jest.
Dobra. 10 kilo.
W tym filmiku będziemy pokazywać, co dostaliśmy i powiemy, kto co wygrał. I te nagrody będą rozlosowane, znaczy rozdane najprawdopodobniej już na Nationalsach, na Polish Nationals. I zapraszam w takim razie do oglądania.
Okej. Dobra, mam już.
Dobra, jak widać, tu są kostki, które dostaliśmy od Lightake'a. I podzieliliśmy je jakoś na właśnie nagrody dla poszczególnych osób i były punktowane miejsca pierwsze i drugie. I tak, oprócz tego mamy tutaj jeszcze dużo worków i dużo, jak tutaj widać, świnek, które wyglądają o tak. Taka ciekawa świnka. I to dostaną najprawdopodobniej dostaną to zawodnicy, którzy będą na Nationalsach. Mam nadzieję, że dużo osób, które były na Polish Open, będzie też na Nationalsach. Także będzie mogła takie rzeczy uzyskać za friko. No i dobra, to może przeczytam, kto co dostał. Lecimy po kolei. Rafał Studnicki, drugie miejsce w Kloku, dostał dwójkę. Karina Brzezińska dostała jedną dwójkę. Maksymilian Majcher, jedną dwójkę. Kipek dostał jedną trójkę. Paryż dostał jedną trójkę. Ja dostałem dwójkę. Kamil Fiedoruk, Master Magic i trójka. Tej, mam nadzieję, że się nie pomylę, bo tej ciężko mi rozpoznać, czy to jest Magic, czy to jest Master Magic. Piotr, 2 na 2 i trójka. Marcin Jakubowski, Square Clock.
Magic i trójka.
Gdzie?
U Fiotora. Piotora.
A, no to możliwe, to jest Magic i trójka. A co powiedziałem?
Dwójka i trójka.
Aha, dobra, nieważne. To już się nie wytnie, ale okej. Masko dostał dwie trójki. Jedną, a w ogóle to trójki to są Diany, Zanchi dokładnie. Dwójki to są 2 na 2 Witwo, nie wiem, jak to się czyta. Tutaj jeszcze mamy kilka 3 na 3 te Witwo, czy jak to się czyta, nie wiem. Ale to bardzo mało, więc tutaj tylko jakoś tak randomowo rozłożone. KWS, Magic i trójka.
Żaba 3x3. Bluegrass, Clock. Przejdę na drugą stronę. Sigman Magic, Antros, Piramida, Clock. Gabi, Magic. Michał Pleskowicz. Tutaj będzie trochę. 3x3 Witwo, 2x2 Witwo, 4x4 to jest chyba Diane MF8 i Square'a. Za jego zwycięstwo oczywiście należy się Square, bo zwyciężył w Square'ze. Czaruś, czyli Cezary Rokita 3x3 Diane i 4x4. Józek, czyli Michał Halczuk. Dostał 4x4, 3x3 Zanci, Square'a, 3x3 Witwo oraz Magica. Został nam chyba tutaj jeszcze Marcin Zalewski, który dostał 2x2, 3x3, 4x4 oraz Magica. Mam nadzieję, że tutaj nikogo nie pominąłem w wyczytywaniu. Na pewno nikogo nie pominąłem, jeśli chodzi o listę. Także każdy, kto zajął pierwsze lub drugie miejsce w którejś z konkurencji, dostanie właśnie nagrodę. I to by było na tyle. Także tutaj jakby te nagrody, jak już mówiłem, będziemy rozdawać na Nationalsach, jeśli oczywiście Marcin Jakubowski się zgodzi. No to co? Mam nadzieję, że nagrody Wam się podobają i w takim razie, no to do zobaczenia na Nationalsach, no i zapraszam na kolejną imprezę. Cześć!